Cześć, a może powinienem powiedzieć dobry wieczór, bo mamy praktycznie 21 godzinę. Czekamy na ten zmierzch upragniony i lecimy pod wodę. A dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Grzybno, niedaleko Ośna Lubuskiego. Tak dla przypomnienia oczywiście mój kanał współpracuje od niedawna ze sklepem Militaria.pl, z czego jestem naprawdę mega zadowolony. Wszystkie rzeczy, które używam, można znaleźć w opisie filmu. A my no czekamy jeszcze na to, żeby ta pogoda troszeczkę bardziej się ściemniła, żeby po prostu było ciemniej i lecimy otchłań tego jeziora. Jezioro Grzybno to urokliwe jezioro rynnowe położone na Pojezierzu Łagowskim w województwie lubuskim w powiecie słubickim w gminie Ośno Lubuskie. Jezioro Grzybno jest rajem dla obserwatorów dzikiej przyrody, jak i dla wędkarzy. Występuje tu wiele gatunków ryb, takich jak płoć, leszcz, szczupak, okoń, lin, karp, węgorz oraz sandacz. Średnia głębokość to około 5,2 metra, a maksymalna to niecałe 12 metrów. Wkroczyliśmy do wody z ogromnym apetytem na spotkanie z prawdziwymi władcami tego podwodnego królestwa. Póki co mój obiektyw wyłapuje głównie niewielkie pływające cuda, ale niech to was nie zmyli. Każda z tych malutkich istot to potencjalna gwiazda naszego filmu, bo przecież nigdy nie wiadomo, czy większe okazy zechcą się pokazać. Były już piękne okonie, pojawiły się nawet majestatyczne szczupaki, a teraz do obiektywu wpadła nam zwinna płotka. To znakomicie. Mam nadzieję, że jezioro Grzybno jeszcze nie pokazało wszystkich swoich asów w rękawie i zaraz zaskoczy nas czymś naprawdę spektakularnym. Długo nie musieliśmy prosić jeziora o więcej. Ledwie co narzekaliśmy na te maluszki, a tu proszę, z czeluści cienia wyłonił się pierwszy konkretny szczupak. To prawdziwy podwodny szeryf dzielnicy, który na pewno trzyma cały bałagan w ryzach. Jego spojrzenie mówi jasno: jestem tu, by zaprowadzić porządek i może coś przy okazji zjeść. To właśnie takie spotkania sprawiają, że to nocne nurkowanie staje się niezapomnianą przygodą.
O proszę bardzo, ledwie skończyliśmy podziwiać szeryfa, a tu przed nami skrywa się węgorz, siedzi tam w swoim malutkim, ale z pewnością niezwykle przytulnym mieszkanku. Od razu nasuwa się pytanie, ciekawe, czy to lokum wynajmuje. Widać, że ceni sobie prywatność i spokój, bo na takie nocne wizyty raczej nie zaprasza. Kto wie, jakie sekrety skrywa to jego podwodne gniazdko. Spotkaliśmy już kilka niewielkich linków skrytych w podwodnej gęstwinie. Z nurkowego doświadczenia wiem, że takie małe spotkania to często zwiastun jednego. Tego gatunku musi być w jeziorze całe mnóstwo. To jak znak, że płyniemy w stronę prawdziwego linowego Eldorado. Z nadzieją w sercu i kamera oczywiście w gotowości suniemy dalej, wierząc, że za moment z ciemności wyłonią się te prawdziwe okazy, te dorodne, majestatyczne liny, o jakich marzy każdy wędkarz. No i oczywiście ja. Wszystkie europejskie węgorze, niezależnie od tego, czy żyją w Polsce, Francji czy Skandynawii, odbywają daleką migrację do Sargasowego Morza na Atlantyku. Tam na głębokości rozmnażają się, a dorosłe osobniki giną. Ich maleńkie, przezroczyste larwy są niesione przez prądy morskie z powrotem do Europy. Kiedy docierają do brzegów kontynentu, przekształcają się w szklane węgorze, a następnie węgorzyki, które pływają do rzek i jezior, by rozpocząć cykl od nowa. Jak to stare przysłowie mówi, gdzie patyki, tam wyniki. I rzeczywiście to się po prostu sprawdza. Widzimy to na własne oczy. Powolutku, ale konsekwentnie zaczyna się te nasze upragnione linowe Eldorado. Wygląda na to, że te drobne liny były tylko zapowiedzią. W końcu dotarliśmy do rejonu, gdzie podwodne gałęzie i zwalone drzewa tworzą idealne królestwo dla tych majestatycznych ryb. Apetyt na prawdziwe okazy rośnie z każdą sekundą.
Wśród tych wszystkich gałęzi niczym dostojny władca swojego królestwa spoczywa sobie dość pokaźny okoń. To taka mała, ale jakże zasłużona odskocznia od linów. W końcu oko musi też odpocząć od jednego gatunku, a ten drapieżnik prezentuje się naprawdę okazale, pozując nam niczym model, idealny moment na złapanie oddechu przed dalszym poszukiwaniem tych dorodnych linów. Musiał usłyszeć, jak gadamy o jego rewirze, bo oto i on przypłynął prosto pod obiektyw, jakby chciał sprawdzić, czy czasem nie obgadujemy go za plecami, albo po prostu zapozować, przypominając, to tu jest prawdziwą podwodną gwiazdą, w końcu to jego teren, więc musi pilnować, żeby wszystkie spojrzenia były skierowane na niego. A tym razem to ja zabłysnąłem, właśnie namierzyłem i znalazłem całkiem fajny podbierak. Jak to mówią, coś dla ducha, coś dla ciała. W końcu nie samym nagrywaniem ryb człowiek żyje. No i Wojtek będzie miał co wystawić na OLX w tym tygodniu. Kto wie, może to początek nowej podwodnej kariery w odzyskiwaniu zagubionego sprzętu. Nasza radość ze znalezionego podbieraka musiała być tak ekspresywna, że aż szczupak przypłynął na inspekcję. Chyba poczuł, że jego podwodne królestwo jest zagrożone nadmiernym entuzjazmem i musiał osobiście sprawdzić, czy wszystko jest ok. Ledwie zdążyliśmy ochłonąć po wizycie szczupaka, a tuż przed nami spoczywa sobie kolejny węgorz. Spokojnie czeka na jakąś nieświadomą ofiarę, która zbliży się za bardzo do jego rewiru. Albo może już po obfitej kolacji teraz trawi leniwie, obserwując podwodny świat. Kto wie, jakie menu miał dzisiaj ten drapieżnik. Patrząc na niego można by pomyśleć, że to podwodny filozof rozmyślający nad sensem bytu albo po prostu nad tym, co zje się na śniadanko. No nic na to nie poradzę. Te stworzenia zawsze będą mnie fascynować, zwłaszcza te większe okazy. Ale wiecie co? Nie wiem, co to jest, ale te okonie, one po prostu mają w sobie to coś. Jak tylko je zobaczę, od razu czuję, że muszę je nagrać. Chyba trenują pozowanie, bo zawsze idealnie ustawiają się do zdjęcia. Jakby wiedziały, że mają w sobie ten błysk podwodnego celebryty. Pewnie co rano ćwiczą przed lustrem, żeby mieć pewność, że ich pasiasty strój kąpielowy leży perfekcyjnie. Po prostu przyciągają wzrok jak magnes neodymowy, bo tym bardziej przyciąga.
No i stało się! Nadeszła ta kulminacyjna chwila linowego Eldorado, o którym wspominałem wcześniej. Liny są dosłownie wszędzie. To jakaś totalna zadyma pod wodą. Jakby tego było mało, między linami przeplatają się przepiękne okonie, dorodne i dumne, dając temu podwodnemu baletowi jeszcze więcej gracji. Patrząc na taką ilość lina, rodzi się w głowie pytanie, czy one przypadkiem nie szykują się do tarła? Takie zgromadzenie to niecodzienny widok. Wygląda na to, że trafiliśmy na prawdziwe podwodne show, a może nawet na początek ich największej życiowej imprezy. Grzybno pokazało, na co je stać. Te okonie, które właśnie podziwiasz, to nie tylko pasiasty model idealnie pozujący do kamery, ale też prawdziwy podwodny kameleon i niezwykle sprytny łowca. Co ciekawe, okonie mają zdolności do zmiany intensywności swojego ubarwienia w zależności od otoczenia i nastroju. W jasnym świetle i na piaszczystym dnie ich pasy mogą być jaśniejsze i mniej wyraziste, a w zaroślach i mrocznej wodzie stają się ciemniejsze i bardziej kontrastowe, co pozwala im na doskonałe kamuflowanie. Dzięki temu potrafią idealnie wtopić się w otoczenie, stając się praktycznie niewidzialnymi dla niczego nie podejrzewających ofiar. Te piękne liny, które właśnie tworzą nasze Eldorado, to naprawdę wyjątkowe ryby, o których warto wiedzieć kilka fascynujących rzeczy. Liny to typowi samotnicy i nocne marki. Najbardziej aktywne są po zmierzchu i wczesnym rankiem. W ciągu dnia często odpoczywają zagrzebane w mule lub ukryte w gęstej roślinności. Nocne nurkowania to idealny moment, by je podziwiać, bo wtedy wychodzą na żer. Obecność linów w jeziorze jest często dobrym znakiem. Preferują one czyste wody, dobrze natlenione i bogate w roślinność. Jeśli są tak licznie reprezentowane jak w Grzybnie, to świadczy o dobrej kondycji ekosystemu zbiornika. W tym podwodnym królestwie, gdzie królują liny, szczupaki i okonie, nie mogło zabraknąć prawdziwych archeologicznych znalezisk. Mowa tu oczywiście o przynętach wędkarskich. Sądząc po ich ilości, to miejsce jest prawdziwym cmentarzyskiem dla sprzętu wędkarskiego. Z naszej nurkowej perspektywy to super. Raczej mało kto tu zagląda z butlą, więc możemy na spokojnie zrobić z tym porządek. Jesteśmy niczym poszukiwacze skarbów, którzy bez wysiłku znajdują kolejne eksponaty. Natomiast wędkarze, no cóż, Oni z pewnością nie są pocieszeni, kiedy ich ulubione przynęty kończą tu swój żywot. Można sobie wyobrazić ich frustrację i jęki rozpaczy, kiedy kolejne kosztowne przynęty zostają na dnie. My zbieramy pamiątki, oni płacą za naszą rozrywkę. To idealny przykład, jak jedno miejsce może być rajem dla jednych, a niezłą zmorą dla drugich. Te chwile, kiedy zanurzamy się w podwodny świat, są magiczne same w sobie. Nadeszła chwila, aby celebrować te momenty w ciszy. Pozwolić obrazom mówić same za siebie. Spróbujcie sami poczuć spokój otaczającej wody, podziwiać wdzięk ryb i odkrywać sekrety głębin. Cisza wzmacnia wrażenia, pozwala skupić się na detalach, na łusce miejącej się w świetle, na delikatnym ruchu płetwy. W ciszy podwodny świat objawia się w pełni, a my możemy po prostu być jego częścią. To właśnie te niezakłócone momenty są esencją nurkowania i najcenniejszą pamiątką.
I spotkało nas coś niesamowitego. <laughs> Widzieliście te liny? Po prostu ta ilość lina chyba świadczy tylko o jednym. Mi się wydaje, że po prostu lin szykuje się do tarła. Ale było ich no niezliczona ilość. Parę szczupaków, płoci, parę ładnych okonków się trafiło, ale oczywiście no Wojtek pozbierał gumki. Proszę pokazać te gumeczki. Mamy takie gumeczki. O, ta to nawet dosyć taka świeża, ale chociaż hak jest. No, jest ich około 14 sztuk, a perełką dzisiejszego znaleziska jest podbierak. Słuchajcie, to świadczy o tym, że w tym jeziorze muszą być duże ryby, no bo wędkarze używają dużych podbieraków. Podejrzewam, że w przyszłym tygodniu to się ujawi na OLX, znając Wojtka. <laughs> Także ja dziękuję ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku. Dobranoc. Jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś wesprzeć mój kanał, bym mógł się rozwijać, bym mógł docierać do większej ilości jezior, to możesz to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite, jak to zrobili Marek, Paweł, Jarosław, Bartosz, Mariusz oraz Jarosław, którym serdecznie dziękuję.